W dzisiejszym odcinku podejmę się najgłupszej pracy mojego życia, a mianowicie będę handlował kupą. Boże, jak to brzmi, co ja robię ze swoim życiem, ja... Przepraszam was, widzowie, to jest ostatni raz, kiedy ja gram w takie gry, przepraszam. Co tu się da kupić? Sprint za 50 robuxów! Jakie złodziejstwo, ty! Się da kup Bugatti 1 mil... Co? Tu się da kupić Bugatti? My sobie tu musimy znaleźć miejsce, gdzie możemy w spokoju handlować, bo tu widzicie, jakie mają farmy, wy to widzicie, ile oni pieniędzy zarabiają, ja też tak zarabiać, a ja mam teraz zero gotowy. O. Co to jest? Ty, Bugatti, patrzcie to! Bugatti, normalnie dźwięk! Ej! Jakiego koloru jest swoje Bugatti? Co tu się odwala? Nie mam Bugatti, koleś! No wyobraź sobie, że nie masz Bugatti. No nie mam. Mógłbym zarobić więcej pieniędzy niż ty, gdybym sprzedał kup... Co za typ! Co za typ! Muszę mu udowodnić, że się myli. Ja rozumiem, widzowie, cel tej gry. O nie, Boże święty. Czyli taki cel jest tej gierki, że my po prostu musimy udowodnić Andrzejowi, że nasza kupa będzie więcej warta od jego. Dobra, jakkolwiek to brzmi. Dobra, kupujemy tutaj ziomeczka. Aha, i on nas będzie zarabiać. Dla nas będzie zarabiał szczypca! <laughs> Nie wierzę w to! Ulepsz magazyn 35. Co jest w ogóle? A tu się... Aha, tu jest kanalizacja, okej. Zatrudnij przyjaciela do kupy. Okej, dobra, zobaczmy. Okej, mordo, dobra, mój brat może być, dobra. Ziomek, możesz to... I co ty będziesz tutaj robić, ty? Aha, ja rozumiem, okej, to i na tym będziemy zarabiać. <laughs> Ja nie mogę, my na tym będziemy zabierać pieniądze. Nie wierzę w to, dobra, okej. Pierwsze pieniądze chyba są już przed nami. O, to całkiem niezły pomysł na biznes. Dobra, zabawny plakat, 10 koła, okej, to na razie... Co jest, mam już dwie, dobra, okej, wyjdźmy stąd i co? I to on to sprzedaje? Zwolnij system. O, za mało pieniędzy, żeby to ulepszyć sprzedawcę, 2 dolce potrzebujemy, ty, ale to weź, ej, weź się ogarnij, tu zarabiaj. Kup Bugatti, 1 milion, potrzebujemy bańkę, żeby kupić Bugatti i przejść gierkę. Dobra, to jest w sumie nawet do zrobienia, to chyba nie będzie takie ciężkie. Okej, widzowie, czaję, my to zbieramy. Jezus, ja to mam w worku, dobra, mam 5 w worku, że tak powiem, i tutaj możemy to... Okej, rozumiem, a ten to podpisuje, on to kupuje, ja nie wierzę. Co to jest za głupia gra? Dobra, mamy 6 dolców, może musimy wydać je najlepiej jak potrafimy. Ja daję w sprzedawcę, on będzie teraz lepszy, będzie się lepiej targować, to dla nas jest na plus. Tutaj możemy, potrzebuję 35, okej, żeby ulepszyć magazyn. Tutaj 60 na kolejnego kupca, okej, a o, możemy za 5 go ulepszyć, dobra, a ten na dole jak mu tam idzie, ziomeczek? Okej, dobra, mamy już tutaj 3 kolejne, dobra, 3 to jest git, możemy to dostarczyć do góry. Aha, za sprint trzeba zapłacić 50 robuxów. Ej, dobra, kupmy sobie ten sprint, bo to dużo nam ułatwi, pyk. Okej, dzięki temu możemy szybciej chodzić, no i elegancko, dobra, 30 dolców to kolejny ziomek, który będzie, no, robił ten co ten, okej? Ja tego nie będę komentować, dobra, po prostu to olejmy. Teraz ja to mogę zanieść tutaj, dobra, oddaję, on ma 3, aha, i on to będzie sprzedawał, oni się teraz targują. Sprzedał mu za 7 dolców, człowieku, no to my jesteśmy ustawieni, dobra, mamy 18, ja ulepszam sprzedawcę za kolejną piątkę, czy ja mogę go znowu za 13, dobra, ulepszam, mi się wydaje, że on jest najlepszą inwestycją, bo on będzie sprzedawać to mega drogo, a teraz będzie to kupować Wojan, tak, okej, no okej, dobra, niech będzie, bierzemy 4, cyk, ale ten sprint jest dobry, ty, ale to jest OP, dobra, warto ładować robuxy w tą gierkę. Okej, widzowie, mamy 20 dolców, więc po prostu cyk, okej, ulepszamy sprzedawcę, dobra, elegancko jest 20 dolców, on ma maksymalny poziom, też, Szybson, ale z ciebie handlarz, ty, ale dolców ty zarabiasz, no dobra, dobra, no jak jesteś taki koksem, no to git. Musimy ulepszyć magazyn, widzowie, bo jak widzicie 35 dolców, a możemy mieć tylko 3. Dobra, zejdźmy na dół, co się dzieje na dole? O nie, o nie! Wstawaj, mordo! Wstawaj, mordo, co ty robisz, ty?
Zachciało ci się spać, co? Masz tutaj dla mnie zarabiać, to jest moja nowa fabryka biznesu. Musimy przegonić Andrzeja Tate'a, żeby on nie miał więcej pieniędzy od nas. On tak mnie obraził, że to jest szok. Dobra, bierzemy dwa elegancko, to już nam się tam chyba worek u góry napełni, bo mieliśmy jedno. Dobra, mamy tak. O, ziomek kupił. No i elegancko 12 dolców. Ej, nasza fabryka zaczyna naprawdę solidnie zarabiać. Ej, wydaje mi się, że teraz bardziej będzie się opłacać kupić kolejnego ziomeczka. Cyk, pyk, kto to będzie? Kto to będzie? No nie, znowu mój brat! Nie wierzę w to. Za mało pieniędzy to jest wzmacniacz. Ej, to będzie jakieś dobre. Dobra, w tym momencie ich jest dwóch i we dwóch to robią. Dobra, ja po prostu nie mam widzowie pytań. Ta gra jest najgłupszą grą, jaką ja grałem na świecie, ale gra się całkiem dobrze. Kolejny kupił, patrzcie, kolejne pieniądze wlatują na konto. Całe 12 od toasta. A możemy kupić jakiegoś innego, jeszcze takiego drugiego tosta? Chyba nie możemy. Ale tutaj, o, za 60 jest kolejny. Dobra, a mamy już 33. Tu się da kupić razy 2. Ej, kupmy razy 2. Ile to kosztuje? Na 5 minut tylko 20 robuxów, naprawdę? Ej, dobra, to kupmy na chyba 30 nawet minut. Chyba to się po prostu, chociaż nie, dobra, nie użyję chyba tyle. Dajmy na te 20. Dobra, to jest mega spoko, bo dzięki temu będziemy mieli dwa razy gotówę. Patrzcie, mogę ulepszyć magazyn, pyk. Teraz mogę mieć tutaj 5. Dobra, ej, to jest totalnie moim zdaniem kozackie. A w naszym magazynie jest już 8, no i to mi się podoba. Właśnie tak, panowie, o to chodzi, właśnie tak macie to robić. Dobra robota, panowie, właśnie tak, o to chodzi. Właśnie tak, 105 za kolejnego. Spokojnie, panowie, zaraz będziecie mieli tutaj nową mordeczkę do pracy. Dobra, nasz magazyn, nieważne jak się zarabia pieniądze, ważne, że się zarabia, prawda? Brudny biznes, brudny hajs. Niektórzy o tym coś wiedzą. Okej, ej! Bzyku to kupił, widziałem to! On jest naszym klientem? Nie spodziewałbym się tego po nim. Mamy nawet kamerę w naszym biznesie, o to właśnie chodzi, widzowie. Okej, mamy 70 gotówki, można to zainwestować w coś nowego, na przykład w nowego kupca. Bang! Kolejny szczypson wlatuje na rejon, dzień dobry, no i targuj się już z dwoma naraz, o to chodzi, a my tu kupujemy kolejne ulepszenie sprzedawcy. Ej, powoli zaczynam nie nadążać z tym, co się dzieje. Patrzcie, kolejne 10 do zebrania, pyk, kolejny worek. Ej, wstawaj, mordo, bang, kopniak we frajera. Masz dla mnie zarabiać, to ma być moja wymarzona fabryka pieniędzy, okej? I nieważne, jak się ją będzie robić. Dobra, okej, tutaj dajemy do magazyna. Ty! Myślałem, że ten ziomek mi chce coś ukraść, ale on taki podekscytowany się wydawał. Dobra, ulepszmy tosta, niech ma wyższy poziom. Tost dla nas zarabia w takim biznesie, ja w to po prostu nie dowierzam. Co tu się odwala? Okej, nasz magazyn ma 4 na 5, więc wypadałoby to sprzedać. Nie wiem, dlaczego oni tego teraz nie sprzedają. Powinni tutaj się bardziej lepiej targować, ale aż milion my potrzebujemy, żeby mieć Bugatti. Ej, zobaczmy, jak to wygląda u innych, jak innym to idzie. Jakie oni to mają alejki? Co jest w ogóle, ty? Jakie oni tu biznesy kręcą? 15 może mieć aż zbiorników. Dobra, chłop jest naprawdę mocny. Wróćmy jednak do naszego szarego świata, gdzie naprawdę na razie jest dość mocna bieda, ale zobaczmy, co mamy w sklepie. Czy ja jestem w stanie coś fajnego kupić? Automatycznie zbiera kopniaki. Wydaje mi się, widzowie, że najlepsza chyba jest gotówka. Daję ci dwa razy zastrzyk gotówki na 10 minut. Nie, czekajcie, jaki to ma sens, co? Aha, bo to można było na 10. Ja mogłem to kupić na 10 minut, ale ja jestem debil, nie widziałem tej opcji. Dobra, mamy 110 dolców. Ulepszam sprzedawcę, pyk, zróbmy to. I on jest teraz już na maksymalnym poziomie, trzeba by było kupić nowego, ale nie mam 160. Zejdźmy na dół, czy ja mogę coś kupić tutaj? Ej, mordo, wstawaj, masz tu zarabiać dla mnie pieniądze. Mogę im kupić kolejnego ziomeczka zaraz. Dobra, to jak to zbierzemy, okej, to możemy iść to teraz zanieść. Tutaj to damy do magazynu, dobra. O nie, wymknęło się znowu, ja rozumiem, jak my tutaj za mało sprzedamy, to to się wymyka. Ale nieważne, mamy 112 dolców, możemy coś tutaj kupić. Ty, noob kupuje, nie, jakaś Jedi jest, ty. Weź, daj mi dużo za moją kupę, okej, daj mi 500 dolców, dobra?
Okej, 24, zaakceptuję taką formę płatności. I tu kolejne 24, dobra, ej, zarobiamy fajną kasę. Weźmy kolejnego kupca, on się po prostu przyda, ale next ja już na pewno muszę zainwestować w magazyn, bo za mało po prostu już tutaj tego jest. Dobra, biorę, o nie, on znowu śpi, wstawaj mordo, zarabiaj dla mnie pieniądze. My tu musimy być najlepsi, panowie. Dobrze ci idzie, wariacie, właśnie tak sprzedawaj te pieniądze. Tak jest, to jest to, okej, i zobaczmy, let's go, 24 dolce i kolejny do kieszeni, właśnie o to chodzi. Dobra, pyku, Palion dla mnie sprzedaje, skupaniec, no dobra, no i za ile sprzedasz? No, zobaczmy, czy to się opłacało zatrudnić Paliona, 12 tylko? Stary, musimy porozmawiać. Sprzedajesz za małe pieniądze, musisz to kupować za, nie wiem, droższą kwotę musisz, no, targowanie się, no właśnie, rób to za, weź mu sprzedaj to za 50, ty, przecież to jest nasz rodzinny biznes, sprzedaj mu to za 50 dolców, 50 dolców mu, zaproponuj mu 50 dolarów, minimum 50 dolców i będzie okej. Dawaj, daj te 50 dolców, a ty? Minimum 500, minimum 500. O nie, nie ma czym handlować, szybko, szybko, bo nie mają jak sprzedać, klienci są wściekli. Dobra, wypełniłem, sorry, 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 o, jak ruszyła fabryka. Mamy 192 dolce, ale to jest dużo pieniędzy. Nie wiem, ile kosztuje kolejne ulepszenie ziomka, 105, dobra, ale my nie mamy miejsca w magazynie. Wydaje mi się, że ważniejsze w tym momencie niż pchanie tam jest po prostu ulepszenie magazynu, więc ja ulepszam magazyn. Mamy już 10, dobra, okej, 10 to jest bardzo dużo, to nam już pozwoli na fajną sprzedaż. Bierzemy dwie, dobra, okej, i może jeszcze kolejne dwie, dobra, mam 4 w łapie. Dajemy je do magazynu, mamy 4, okej. I tutaj ja bym chciał ulepszyć tego sprzedawcę za 54 dolce. To naprawdę fajna cena, wydaje mi się, że było warto. Ej, dobra, jestem zadowolony z naszej fabryki, ona naprawdę jest sensowna. Idziemy powoli naprawdę w fajną stronę do góry. 330 za kolejnego kupca, dużo pieniędzy, ale w sumie jest to do zrobienia, patrząc na to, jak teraz nasz magazyn tu funkcjonuje. Patrzcie to, kolejne 4 zbieram, dobra, idę do góry. Dobra, no i kolejni, patrzcie, Bzyku kupuje, Bzyku to normalnie kupuje, no i dobrze, dla niego prowiant. 350 dolców kosztuje nas ulepszenie magazynu, strasznie dużo pieniędzy, patrząc na to, że ci obok mieli to ulepszone i to nie wyglądało jakoś wiele lepiej. Patrzcie, jaki noob, ale masz to słabe, Roman, a ty, to ten był ten taki dobry, patrzcie to, jakie to są koksy, nie? Ja nie mogę, dobra, ja tu nawet nie patrzę, bo dostaję kompleksów. Ulepszmy może, aha, nie ma w ogóle teraz ten, nie mają czym handlować, dobra, zbierzmy to szybko, za mało typów. Ej, wstawać, no! Co wy odwalacie, kurde? Robić dla mnie pieniądze, ja nie wiem, co im się stało. Dobra, muszę zejść na dół i kupić im kolejnego ziomka, bo zaczynają powoli słabo grać. Dobra, cyk, teraz jest ich trzech, o nie, moja siostra. Ja nie wiem, ja po prostu w to nie dowierzam w te kombinacje, co są tutaj, nie? Moja siorka i mój brat, i do ich dwóch, po prostu robią kupę dla mnie, dla pieniędzy i ja to muszę zbierać. No to jest po prostu, ja nie zgadzałem się, widzowie, na takie odcinki, no ale, no nie wiem, no już nieważne. Dobra, 63, to jest dobra chyba cena. A, kupmy to! To jest naprawdę dobra cena, Palion wtedy jest na poziomie trzecim, chyba już na maksymalnym, prawda? Nie, to jeszcze nie jest maksymalny, 78 jest wyżej, okej. Ej, nie mają czym handlować, wypełnij system, dobra, spoko. 9! Człowieku, ale oni srają teraz. Pyk, dobra. O, no i już deale podbite, pyk, gotowa do kapsi.
Ale tylko 36 za 3 deale? Nie no, panowie, drożej to sprzedajcie. Magazyn wypełniony w 100%. Musimy teraz po prostu czekać, aż zarobimy więcej pieniędzy, żeby ulepszyć paliona do fulla i kupić kolejnego kupca. Zajmie mi to na pewno chwilę, patrzcie. Rozwinięcie alejki 700. Najgorsze jest to, że nie można tutaj kupić gotówki za kasę. A, bo ja nie mam razy dwa gotówki. Dobra, to kupmy za te 30 robuxów, wtedy będę mieć po prostu razy dwa gotówkę i o wiele szybciej to nazbieramy. No i to mi się podoba, na 10 minut, let's go. Zbieramy 9 kolejnych, to jest dobra kasa. Będą z tego pieniądze, czuję to. Ten biznes rośnie w siłę. Weź mu to sprzedaj, okej? Mordeczko. Jakoś do dobrej cenie, minimalnie 200 dolców, okej? 24? Dobra, może być. Zawsze to jakaś kwota Szczypson, ale weź się bardziej postaraj. Dobra, 6, elegancko, może być. I pyk do zbiorniczka. O nie, za wolno sprzedają! Już wypada zbiornika. 250 dolców mamy w kapsi. Ej, możemy na coś wydać. Dobra, ulepszam paliona już na ostatni poziom. On jest teraz na czwartym i za stówę. Pyk. Jest na piątym, maksymalna kasa, zobaczymy. Tam ci nie kosztowali chyba stówy. Za ile sprzeda? 24 też. Ej, mega lipa, myślałem, że za więcej. No dobra, niech będzie. Powoli zaczyna się robić, widzowie, problem, bo mam za mało pracowników, a za mały zbiornik. Znaczy za dużo pracowników, a za mały zbiornik. I zaczyna mi się to po prostu tutaj nie opłacać. Muszę chyba kupić po prostu więcej osób. Ale to ma przestor, widzowie. Dobra, kupuję kolejną osobę, pyk, mamy 4. Teraz będziemy sprzedawać o wiele więcej. O, Szybson na dół wlazł, co jest w ogóle? Ale muszę też kupić większy zbiornik, bo tutaj ziomeczki nie wyrabiają. Muszę kupić kolejnego kupca, żeby po prostu więcej tu sprzedawał. Ulepszyłem magazyn do 15 i kolejne ulepszenie kosztuje 1,7 koła. To są naprawdę już, widzowie, spore pieniądze. Fakt jest taki, że mamy tutaj za mało kupców, a co się robi, jak ma się za mało kupców? Kupuje się kolejnego, pyk, za 330, kolejny palion do targowania się. No i dawaj, sprzedawaj to za dobrą kasę. O nie, mordo, znowu padłeś? Znowu gorsza noc? Dobra, wstawaj, byku, i mnie tutaj nawet nie denerwuj. Macie tutaj zasuwać jak po prostu niesamowite typy. Pyk, kolejna kolekcja, 15 już mamy. Palion, sprzedajesz zdecydowanie za mało pieniędzy, musisz lepiej się targować. Dobra, wydaje mi się, że trzeba cię będzie ulepszyć, bo po prostu masz za małe doświadczenie. Pyk, kupię ci ulepszenie, żebyś miał ten kolejny poziom, no to już jest trzeci, no i git. A my, widzowie, potrzebujemy jeszcze tyle aż pieniędzy, żeby ponownie ulepszyć magazyn. Zobaczcie, ja nawet nie jestem w stanie tyle sprzedawać, bo mam za mało po prostu handlarzy. A zobaczcie na dole, jak oni zasuwają, przecież to jest niesamowite. Szczypson, wstawaj, kurde. Masz tu zasuwać, dobra, pyk, kolejna kasa. No i zobaczcie, ile aż wypada z magazynu, to jest bez sensu. Widzowie, ta gierka jest naprawdę mocna. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, zostawcie teraz łapkę i suba.